Siemanko, dzisiaj zagrałem sobie w Bedwarsy, ale co killa będę musiał zmieniać celownik. Nie zarzucajcie mi nic, że film jest ukradziony, bo po prostu inspiruję się twórcą, jakim jest Miki dziewięć, bo ma, miał, no, nie miałem pomysłu, więc taki zrobiłem. E, tylko że po prostu teraz co killa, on robi co śmierć, ja co killa. Zostawcie łapkę, suba i widzimy się na pierwszej arenie. A jesteśmy już na pierwszej arenie. No i ten film jest inspirowany, to już wiecie. Ale też dziękuję wam za to, że wbiliście trzydzieści trzy subskrypcje. Yy, I nie wiem, czy na pięćdziesiąt subskrypcji zrobię to Q and A, bo no nie ma żadnych pytań. O dobra, on sobie wyszedł. No i no bez pytań się nie da zrobić. Więc jak chcecie, to napiszcie w komentarzach jakiś ciekawy pomysł, ten jakiś ciekawy.
Pomysł na odcinek w komentarzach, jak macie pytanie i ja na pewno je wezmę do
Nie za trudny, nie za łatwy, no po prostu pomysł. Dobra, ja się tego zgadałem, a już idę do różowego go raszować, aż zginął. Strefa! Chłop mnie ani razu nie uderzył. To ty, chłopie, próbujesz. Ej, mordo. <laughs> Muszę dwa razy zmienić celownik. Dobra, sobie jakiś, nie wiem, jakiś raz. Raz, dobra, na taki zmieniam. No zmieniłem raz, no bo nie miało to sensu zmieniać dwa razy. Dobra, nie miałem szans. Celownik nie jest nawet najgorszy, ale są lepsze te celowniki. Więc no, mógłby być lepszy, ale nie jest najgorszy. Ja poszedł sobie do różowego ukraść mu generator. Przy okazji kupuję sobie sharpness. Kurde, chciałem jakiegoś killa szybko zrobić, bo tak na razie to słabo jest tym celownikiem, trochę duży jest nawet. Prot, Boże! Mist klik. Oba, trzeba wykończyć sobie tego białego. Aha. Gdzie on jest? Ten niebieski może ogarniać dosyć siedzieć.
Gdzie oni mogą arenie?
A i jeszcze dzisiaj jak grałem se, to spotkałem gości, co się teamowali. Oby on się tam ukrywa. Tylko kurczę, jakieś kile. Dobra, pierdziel to na trzeciego. Dobra, zmienię. Nie! Przeżył to skubany. Aha, dobra, to szybko zmieniam celownik. Yy, może na taki. Z tego co słyszałem, to ten typ pod bridge wchodzi. Dobrze. Nie no, nie uciekaj, wariacie. Aha, swoją drogą jestem u mnie w bazie. Ojej, oj. Ale się chusteczkowo robi. Nie, nie!
Nie! Dobra, przegrałem niestety. Dobra, jesteśmy już na kolejnej arenie. Chyba na trzeciej, z tego co mi się wydaje. No, kurde, że nie miałem więcej refilów, bo jakbym miał więcej refów, to bym to wygrał. Jeszcze na końcu mu tą strefę założyłem. A no prawie, no prawie, prawie, ale dobra, idziemy do żółtego. Dobra, się jeszcze łóżka nie obudował. No prawie. Znaczy, co prawie? Miałem zero H P, no to nic się nie dało zrobić. E, a ty co tutaj robisz, mordo? Naprawdę taki Steve mnie zabił? A, uciekaj ze Stevie garbaty. Dobra. Idę na środek i T N T jumpem gdzieś pójdę. To trzeba robić, widzowie. Tak to trzeba robić. Jeszcze sobie dwa emeraldziki zebrałem. Dobra, ten różowy ma łóżko. Więc trzeba się go pozbyć. Co on warstwę robi jakąś kolejną? Co on tu robi? Nie potrzebujemy pian. Killa zdobyć, no to będzie słabo. Chodź, tu ja killa chcę zdobyć. Nie gadaj, że mi jakiegoś firebola tam zasadzi. Tam jest ten różowy, się niczego nie będzie spodziewał. Myślisz sobie, że ja nie mam też? Dobra, nice, skinął. Teraz tylko ja? On ma łóżko! Nie. Dobra, i widzimy się na kolejnej arenie. Już sobie zmieniam celownik. Może będzie taki. O, dobra, jesteśmy już na przedostatniej arenie. No i jeszcze wam chcę podziękować za jedną rzecz, czyli za to, że wbiliście yy, ponad sto wyświetleń pod moim filmem. No dziękuję wam za to bardzo. Naprawdę? Dobra, chociaż zdobędziemy sobie killa. Nie? Aha, nie zdobyłem jeszcze killa, super. Naprawdę, super. Znaczy jeszcze go hita tam. Dobra, może, mam nadzieję, że mnie doleci ten T N T jump. No właśnie, doleci. Dobra, będzie bad trade, spokojnie. No właśnie. No a teraz by się przydało uciec stąd, bo kolega jest chyba bardzo spocony i będzie chciał mnie zabić. Na co ja mu oczywiście nie pozwolę. Dobra, trzeba się tutaj skampić na tego żółtego, aż wyjdzie. Dobra, szybko wklejamy się tam.
Idziemy sobie mu łóżko rozwalić. Opłaciło się tam kampić. Opłaciło. No każdy jest bez beda, zauważyłem. Nie! Zapomniałem fireballa użyć. Dobra, więc jesteśmy już na ostatniej arenie. No i jeszcze tam jeden widz się mnie pytał, czy chce ze mną, z nim, czy chce z nim nagrać film. Z tego co widziałem, ma czterdzieści osiem subskrypcji. No i mogę się, mogę nagrać, ale tylko nie wiem na kogo kanał. No chyba na mój, na mój kanał, ale no nie wiem jeszcze, czy muszę się jeszcze zdecydować. Napisałem, no mogę, ale nie jestem jeszcze pewny, więc no wiecie. Takie info macie. O, bo tutaj kolega. Naprawdę nie zdążyłem. Aha, on tu jest. To sobie go zabijemy drugi raz. A właśnie, celownik. Może zmienię na taki. Dwóch się bije, ten trzeci korzysta. No chyba teraz sobie zrobimy to na koledze morskim i złotym. Czy jest to opłacalne? Dobra, pójdę sobie do bazy i od drugiej strony tam kogoś rozjadę. I celownik, bo go zabiję, więc sorry, ale to się nie opłacało, bo wiecie, no. Zabiłem już go i potem drugi raz, więc no, nie opłacało się. Bo to i tak bym musiał zmienić szybko. O, dobra, spadł. Dobra, czas, żeby iść na środek. Akcja Emeraldy włącz. Eee, ty, Rudy. Co mi kradniesz emeraldy? Właśnie. Znowu zapomniałem zmienić tego i muszę zmienić dwa razy. No. Hmm, kupić sobie dia diamentową zbroję, dobra, no. Aha, jeszcze raz go zabiłem. No co spadł. Hmm, no to nieźle. No w sumie to zrobię akcję, sobie film, wkurzam ludzi part dwa. Ale już nie, nie będę taki. Będę sprawiedliwym graczem i nie kupię diamentowej zbroi. Poleciałem, już zmieniam celownik. Zmieniam, zmia miałem zmienić kiedy w ogóle indziej. Dobra, teraz zmieniam. Oj, gdzie ja wchodzę? Zadecyduję trzy razy. Ten bym wybrał, ten, a teraz wybiorę ten. Obiecuję, że bym tak wygrał. sto procent legit, no scam. Kurde, no. On tylko został z łóżkiem. Więc to mi się za bardzo nie podoba.